Hejo, hejo moje kochane. Tak, przepraszam, nogi mam za długie po prostu. E, kopnęłam sobie statyw, ale to nic. Wiecie co, w ogóle tak już dzisiaj ćwiczę z tym statywem, że ja, ja nie wiem, w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Dobra, nie mogłam sobie go ustawić. E, tak, e, filmik poprzedni się wgrywa, e, zostało mi jeszcze trzydzieści jeden minut do wgrania tego filmiku, także już będzie niedługo na kanale. E, prosiłyście o e, taki jakiś mój codzienny make-up, e, jakieś tam miałam trzy nowe produkty z, z Rimmela, więc po prostu postanowiłam ich użyć od razu do wykonania takiego sobie dziennego make-upu, także ten filmik Wam się wgrywa. W ogóle to chciałam tylko powiedzieć, że dzisiaj, dzisiaj jest dokładnie trzeci tydzień, trzeci tydzień po prostu mojego nagrywania, mojego, mojego pobytu z Wami. Wybił po prostu trzeci tydzień, masakra, to jest dwadzieścia jeden dni, rozumiecie? dwadzieścia jeden dni już jestem na kanale. Mam siedemdziesiąt chyba pięć filmików, ale się nie mylę. Także mam nadzieję, że jesteście zadowolone, bo ja tak, ja jestem bardzo zadowolona. Nie zamierzam zwolnić tempa. Czasem może coś mi wypadnie, tak jak na przykład jutro. Jutro po prostu nie wiem, o której wrócę z pracy, także jak mi się uda, to no oczywiście jak mi się uda, no postaram się strasznie, żeby, żeby coś dla Was nagrać, chociaż, chociaż jeden, dwa filmiki bym chciała Wam wrzucić, także mam nadzieję, że mi się uda, jak nie, to wybaczcie, ale nadrobię dzień później. Dobra, kochane, no i z czym przychodzę? Prosiłyście mnie o produkty do ust. Produkty do ust są już na kanale, wgrałam Wam to chyba bodajże wczoraj. E, dalej prosiłyście o moją kolekcję paletek oraz cieni. Ja tutaj mam karteczkę w ogóle. Mam tutaj karteczki, gdzie zapisuję sobie oddzielnie, o co mnie prosicie w wiadomościach i w komentarzach. Także staram się po prostu na bieżąco spełniać Wasze prośby. I tak właśnie się stanie teraz. E, jestem oto z moją kolekcją, e, wcale nie małą uważam, chociaż dziewczyny mają dużo więcej, ale, ale ja nikogo nie maluję, więc jeżeli chodzi o moje takie potrzeby, takie wiecie, tylko dla mnie, to uważam, że mam naprawdę ogrom, ogrom, ogrom i, i wciąż po prostu coś mi się jeszcze gdzieś podoba. No i mam jeszcze takie jakieś parcie na, na dwie, trzy paletki, no ale to zobaczę, no, no raczej mi się nie da przetłumaczyć, że, że to mi jest niepotrzebne i w ogóle zbędne, ale, ale zobaczymy. Dobra, do rzeczy. Od czego zacznę? Ja sobie najpierw je w ogóle wyłożę. Tak, niektóre są naprawdę takie, że, że, że trochę żenada, ale, ale no co, no takie też po prostu się nadają, tak? E, dobra, zacznę od tej pierwszej tutaj z góry, lecę z brzegu. To jest ta, o której Wam mówiłam, to jest e, z Inglota, ja sobie zakupiłam ten magnetyczny taki, magnetyczny taki, e, taką paletkę, e, gdzie po prostu sobie, to jest e, opakowanie wielokrotnego użytku, e, tak, z Inglota i sobie tutaj po prostu kolekcjonujecie, zbieracie, e, po prostu e, takie cienie, jakie Wam się układacie sobie całe, komponujecie sobie, o, same swoją paletę. Także ja mam tutaj niewiele, bo Ja ją zakupiłam teraz, jak byłam w wakacje w Polsce, więc, więc co, no zobaczymy. Może będę sobie co jakiś czas dokupywać jakieś cienie. Ja tutaj mam takie po prostu standardziki, naprawdę. Większość to jest jeden szary i brązy i taki beżowy, także prezentują się tak. Będę Wam pokazywać, może tylko swatchować po jednym jakimś z cieni, żebyście miały po prostu tylko wgląd na to, jak mniej więcej one, o, z każdej paletki gdzieś tam po jednym, o, prezentują się tak. Nie wiem, czy widzicie na ręce. Czekajcie. Gdzie to jest? O, tu. O, takie brąziki fajne, takie, żeby nie mówić sympatyczne. E, taka oto paletka, raz, dwa, trzy, cztery, pięciu cieni z Inglota, e, z czego jeden to jest, wiecie co, gdzieś ja miałam tutaj tylko i wyłącznie opakowanie chyba, bo nie miał numerka i trzymał opakowanie taki, to był numerek e, siedemdziesiąt dziewięć. Właśnie a propos numerku, to też Wam właśnie powiem, bo może będziecie po prostu zainteresowane, czyli siedemdziesiąt dziewięć to jest ten taki, czekajcie, tak, ten. On był tutaj w ogóle całkowicie bez numerka i po prostu nie ma nic pod spodem, widzicie, nie ma nic pod spodem, to jest ten. To jest taki jaśniutki. E, następny numerek, ten to jest e, sto pięćdziesiąt cztery, prezentuje się tak. Cień do powiek, sto pięćdziesiąt cztery. Poczekajcie, może ja Wam tutaj przyzoomuję, żebyście widziały trochę bliżej, bo ja tutaj jestem niepotrzebna. Tu chodzi o, o paletki, o cienie, a nie o mnie. To jest następny kolorek, taki o brązowiutki, ładny. To jest numerek sto pięćdziesiąt trzy. Prezentuje się tak. E, następny kolorek e, to jest trzysta osiemdziesiąt siedem. Prezentuje się tak i to jest matowy taki e, siwy, szary. I ostatni to jest numerek czterysta pięćdziesiąt osiem. I prezentuje się tak. Także ja sobie to teraz skompletowałam, mówię, jak byłam, będę jeszcze sobie dokupywać, także zobaczymy, co z tego wyniknie i co sobie tu uzbieram. Ale fajny, fajny pomysł na to, żeby naprawdę pod ręką mieć wszystko, bo tu można sobie sadzić rozświetlacze, bronzery, e, róże, wszystko, wszystko. E, dobra, to jest ta paletka. E, przejdę może teraz, bo tutaj są dwie, dwie em, z jednej. Czekajcie, ja sobie wezmę chusteczkę mokrą i będę sobie wycierać łapkę, jak będę Wam malować. Czekajcie, będę Wam tutaj swatchować to, żeby nie było, że potem nie będę miała miejsca. Wiecie, o co chodzi. Tu mam suche, mam mokre, także wszystko mam pod ręką. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej, bo nie ma czasu. Czas nas goni. E, tak, to jest kolejna moja paletka i to już ją znacie. Ja wykonywałam nią e, make-up. Kolorki ma takie, tu już nie muszę Wam swatchować, bo wszystko już e, wiecie. Wszystko jest jasne. To jest The Balm Voyage. Chowam Wam lusterko. O, prezentuje się tak i tak. Bardzo fajna paletka, też ją bardzo lubię. E, fajne kolorki, fajne odcienie.
Macie tutaj wszystko, tu jest róż, dwa róże, jest bronzer, jest, jest rozświetlacz, są dwie rzeczy, dwa kosmetyki, dwa produkty do ust i dziewięć cieni, także bardzo fajna paletka. Z The Balm, następna z The Balm, już sobie wyjmę z opakowania, to jest ta Tude, Nude Tude, to jest ta słynna z tymi tutaj paniami. O, prezentuje się tak. Bardzo fajne kolorki, mam nadzieję, że tutaj to dokładnie widzicie. O, prezentuje się tak, taka do codziennego po prostu make-upu, jaki właśnie lubię. Tak samo jak pomadki, tak samo widzicie, że paletki mam również w takich neutralnych, bardzo naturalnych odcieniach. Ja nie lubię się malować, nie lubię po prostu wyzywającego jakiegoś looku. Czasem jak wychodzę, to tylko w stroju i to wszystko. Dobra, i teraz po prostu moi ukochańcy, bo nie była po prostu bym sobą, jakbym o nich nie wspomniała. Muszę, muszę. To są moi ukochańcy. Czekajcie, takie pojedyncze mi tutaj się sypią, więc po prostu je nie sypią, tylko yy, spadają mi. E, dobra, czyli zacznę może od tak, zacznę od początku. E, to jest oczywiście Naked, to jest Basic. Ja już ją mam naprawdę z, nie wiem, nie wiem ile, ale chyba z około roku. Prezentują się cienie tak, wy ją na pewno znacie doskonale, moja jest trochę już wydziabana. Bardzo ją lubię, w ogóle za każdym razem ją brałam wszędzie ze sobą. Następna to jest Naked, ta Original. To jest ta pierwsza taka główna. Tak, koty do, dobierają się do jedzenia. Super. O, prezentuje się tak. Bardzo ładne cienie, bardzo je lubię. Czaję się chyba jednak na dwójkę. Wiecie co, mówiłam sobie, że nie, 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 ale chyba jednak tak. Kolejna to jest Naked e, trójeczka. E, już o niej mówiłam, ją zakupiłam. E, w ogóle to była, powiem wam szybko tak historyjka, ponieważ było zabawnie naprawdę, bo e, już wracaliśmy z zakupów, staliśmy na przystanku, po czym mąż mówi, czy ja bym chciała sobie zrobić challenge. Ja mówię, jaki challenge? O co chodzi? O co kaman? On mówi, no jest taka i taka godzina, mamy szesnaście minut do autobusu, masz po prostu dziewięć czy siedem, nie pamiętam teraz, siedem albo dziewięć minut miałam na to, żeby po prostu dał mi kartę i mówi, możesz wydać z mojej karty dwie dychy, ale masz siedem minut i obojętnie gdzie, co i jak po prostu masz zdążyć. No to czym prędzej wzięłam kartę, poleciałam po prostu najbliżej był dla mnie, to było, w ogóle to byliśmy blisko, dość blisko tego centrum Potteries, tam gdzie jest Debenhams, no to więc poleciałam do Debenhamsa i sobie pomyślałam tak, biegnąc szybko mówię sobie ja, że dobra, no to dwie dychy, to czyli teraz jest te dziesięć procent, ja mam coś z punktów na karcie i pomyślałam, że po prostu wybiorę sobie paletkę właśnie dodatkowo, bo ja sobie w tego dnia zakupiłam tą, e, tą Smoky, zakupiłam sobie, o właśnie, a propos, właśnie, a właśnie, pominęłam gdzieś jedną, wiecie co, i nie wiem gdzie ją położyłam, to jest najlepsze.
Gdzieś ją położyłam, po prostu nie wiem gdzie. Zabijcie mnie. Zabijcie mnie, nie wiem, gdzie ją położyłam. A muszę o niej wspomnieć. Dobra, przypomnę sobie za chwilę, na pewno. E, znowu kopnęłam statyw. Ja nie wiem, gdzie ją położyłam, ale jaja. Tak, bo jeszcze jest ta przecież On the Run. On the Run i nie wiem, gdzie ją położyłam. Dobra, zaraz gdzieś mam nadzieję przypomnę. E, tak, no i poleciałam po prostu szybko i co? No i się wyrobiłam i kupiłam sobie tą trójeczkę. E, tą trójeczkę zakupiłam e, za dwadzieścia, czyli ja dorzuciłam czternaście funtów, wyszło mi trzydzieści cztery z trzydziestu ośmiu. E, także uważam, że super. E, I to jest właśnie trójeczka, to już Wam teraz właśnie pokazałam. E, bardzo się cieszę, że mi się udało po prostu za czternaście funtów kupić paletkę z Naked Chat. E, następna to jest Naked e, Urban Decay, oczywiście Smoky. E, ja już ją tutaj używałam, już robiłam wczoraj Wam make-up jakiś, chyba Wam nawet pokazywałam. Także prezentuje się tak, przefantastyczne są te paletki, polecam Wam bardzo serdecznie, chociaż po, po, posiąść po prostu chociaż jedną z nich, chociaż jedną z nich. E, dobra, to jest, wiecie co, no męczy mnie strasznie po prostu, męczy mnie, gdzie ja położyłam e, paletkę z Naked. Strasznie mnie to teraz męczy, nie daje mi to po prostu spokoju. Robiłam Wam te perfumki, ale tu nie widzę. Ja nie wiem, bo ja tu sobie wczoraj kładłam, ja przepraszam, że teraz mi tak może gdzieś tam ucina. Nie wiem, no zgubiałam, po prostu zgubiałam, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem, gdzie jest moja paletka z Naked. Za chwilę do Was jeszcze pewnie wrócę, bo ja nie, nie da mi to po prostu spokoju. Dobra, e, czyli to pokazałam basicową, pokazałam Wam tą original, pokazałam Wam trójkę i smoky. I pokażę Wam jeszcze za, za jakiś moment, jak, jak do Was wrócę, e, tą On The Run, bo gdzieś mi ktoś przełożył, ona tu na tysiąc procent była. Dobra, następne trzy paletki e, z kolei. Trzy kolejne to są oczywiście Wam bardzo dobrze znane i to jest Sleek. To są paletki ze Sleeka. E, ja mam tutaj e, Oh So Special sześćset pięćdziesiąt osiem, czego nie lubię w Sleeku. Po pierwsze, po pierwsze osypywania, strasznego osypywania. Te cienie się nieziemsko osypują. Paletka prezentuje się tak, cienie również naturalne, neutralne, naprawdę takie na co dzień. E, jakość paletki mi się nie podoba. E, otwieranie, teraz już się powyrabiałam, już wiem jak otwierać, ale powiem Wam, pierwszy raz jak otwierałam, to była katastrofa. Ja po prostu myślałam, że sobie paznokcie połamię. Także otwieranie pudełko i, i jakość tego pudełka, bo gdzieś raz mi spadło i tu akurat jedna z nich jest naprawdę po, po, popękana. Także i osypywanie, ale generalnie paletki spoko. E, druga to jest Snapshots siedemset trzydzieści dwa.
O, widzicie, no niby już się nauczyłam, a jeszcze się nie nauczyłam. To jest taka troszeczkę bardziej szalona i jak widzicie, nie jest aż tak za bardzo używana. Gdzieś tam może parę razy, parę razy może użyłam, ale generalnie to, to, to prawie jej nie używam. E, to jest ta. I ta trzecia, którą właśnie Wam powiedziałam, o, widzicie? Ona jest tutaj leciutko już pęknięta. To jest um, Storm pięćset siedemdziesiąt osiem. To są trzy tylko, które ja posiadam z, ze Sleeka. I no właśnie, już mi się tu rusza. O, i ta już jest po prostu, widzicie, tu już jest denko w jednym cieniu. To był ten taki um, grafitowy, granatowy, taki coś takiego. Także, e, także już długo mam tą paletkę naprawdę i, i, i każdy z nich już naruszałam, oprócz tej ciemnej zieleni, bo ja w ogóle nie lubię koloru zielonego, nienawidzę. Nie wiem dlaczego, ale działa mi na nerwy kolor zielony. Dobra, tu Wam pokażę, ponieważ to jest bardzo podobne, to jest Technic Electric Beauty, dwanaście cieni z Technika. I to było w ogóle, wiecie co, robione na wzór właśnie dokładnie Sleeka. No zobaczcie, czy nie jest podobna. Nawet Wam pokażę, poczekajcie, bo to była chyba właśnie ta ostatnia. Chociaż Sleek miał jeszcze też podobne, wiecie co, kolorki właśnie w jakiejś paletce do tych właśnie, co teraz Wam chcę pokazać. Czekajcie, o wow. Minuta, o, dobra, tu Wam pokażę na tej. Już biorę tą karteczkę, zobaczcie. Zobaczcie, czy nie są po prostu e, podobne. Szczerze mówiąc, to nawet nie wiadomo, jak tak obym Wam trzymała, to nawet nie wiem, czy byście zgadły, która to Sleek, a która to po prostu ta Technic. Która to Sleek, która Technic. Widzicie, prezentują się identycznie. E, także e, cała taka szata e, graficzna i to wszystko jest zrobione identycznie pod po prostu Sleeka. Także e, to jest Sleek, to jest ta Technic. Ona nie była droga, ona tam parę, parę funtów kosztowała, także, także taka. E, dalej, co ja tutaj jeszcze mam, mam, miałam pokazać, to jest to i to, i to. Dobra, tutaj spoglądam sobie, ile się wgrało. osiemdziesiąt dwa procent, jeszcze szesnaście minut, okej. E, to jest jakieś e, measure, measurable e, difference. Taka, wiecie co, ja sobie, co no, gdzieś chyba w B M-ie, czy gdzieś party eyeshadow, czyli taka na imprezkę. E, czekajcie, bo wam się będzie odbijać światełko. Taka jakaś, ja chyba za to dałam po prostu, nie, nie wiem, może z funciaka, może funt pięćdziesiąt, nawet nie pamiętam, ale to po prostu miałam zamysł, wiecie co, już wam pokazuję w ogóle jak one... Pokażę wam, czy wam nie pokażę, poczekajcie. Nabierałam się dość tak zabawnie, ale, ale, ale spoko, wiecie co, ja je używałam gdzieś tam na imprezę. One są takie połyskujące, pokażę wam tutaj chociaż ze trzy cztery kolorki, jak to po prostu wygląda. Na imprezę super, ja sobie robiłam, wiecie co, takie jakby kre-, kreski po prostu na oku. O, prezentują się tak o.
Nie wiem, czy Wy to dokładnie widzicie. O. Takie bardzo mieniące, błyszczące, także na krechę spoko, naprawdę, na wyjście. Jaki jest z nimi problem? One są z brokatem, one są z drobinkami, są z brokatem i po prostu to się bardzo źle em, myło, zmywało. Także to był minus, no ale no, co się spodziewać za funciaka. E, dobra, następna, tutaj to może ta, bo tak od starszych. E, Models Own i bardzo ją lubiłam, to w ogóle była chyba moja pierwsza taka, może nie paletka, chociaż dla mnie to paletka, ale pierwsza taka mała paleteczka, którą naprawdę, zobaczcie, no używałam, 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 dziabałam, dziabałam, dziabałam. A się normalnie rozgadałam. O, i prezentuje się tak, to jest taki typowy po prostu smoky. E, dokładnie, no taki po prostu zestawik do smoky. Bardzo, bardzo ją lubię, bardzo fajna, e, o, pokażę Wam nawet. Bardzo fajna, bardzo fajna paleteczka, ja ją strasznie lubię. Także Models Own. Z tego też macie tam lakiery. Ja już tutaj jadę Wam paluchem. Wszystkie trzy kolorki z tego Wam pokażę. O, prezentują się tak. Widzicie? Bardzo fajne, ja ją naprawdę bardzo, bardzo często ją używałam. Bardzo często. No ale mówię, potem jak dokupywałam sobie kolejne paletki, kolejne, kolejne, no to wiadomo, że gdzieś tam zawsze ta taka nowsza idzie, idzie w odstawkę, tak? Znaczy ta starsza, nie ta nowsza. Dobra, czyli to to. Um, następna ze starych naprawdę i nie wiem, może z trzy razy albo z dwa razy ją użyłam tylko. To jest Bourjois dwadzieścia pięć. Eee, kolorek tu jest coś napisane, nie, po prostu numerek dwadzieścia pięć, taki srebrny. Taka srebra, gdzieś jeszcze miałam złotą, nie mogłam teraz znaleźć, wiecie co? Ja nie wiem w ogóle, co się dzieje u mnie. Niby wszystko poukładane, a nie mogę w ogóle czegoś znaleźć. Nie wiem, czy wy to też tak macie. Taki kolorek. O. Taki lekko, lekko połyskujący. On też, ten, ten cień również jest taki z drobinkami, także taki fajny również do smoki po prostu i tyle. E, następnie mam dwie, tak, dwie z Sensique i to są zakupione teraz. Też jak byłam w Polsce na wakacjach, to są takie dwie. E, to jest numerek sto sześć, nie przeczytam Wam e, kolorku, bo po prostu coś Velvet Touch, Velvet, nie, to nie jest kolor Velvet Touch, kolorek po prostu numer sto sześć i numer sto dwadzieścia dwa. Numer sto sześć, numerek sto sześć prezentuje się no, bardzo taki jasny, naprawdę trzeba, jeżeli chodzi o nabieranie, to Wam powiem, że jest trochę z nimi tragedia. Są takie dość, dość tępe, jeżeli chodzi o po prostu nabieranie ich na pędzelek. Niby wyglądają na takie dość mocne kolorki, a wcale się je dobrze nie, nie aplikuje. Ten troszeczkę lepiej, ale też jest ciężko. Jest naprawdę ciężko nawet palcem, gdzie przecież powinno się palcem łatwiej nabrać. Zobaczcie, bardzo jasne nawet, można powiedzieć, czekajcie, bo takie niewidoczne, że nawet ja nie wiem, gdzie one są. Tutaj są dwa, o, tutaj, tu i tu. Także takie o dwa kolorki.
No, można powiedzieć, że prawie ich nie widać. E, tak, także takie dwa cienie. Sensik. E, dalej mam, to już od razu to pokażę, bo mam pod ręką. To jest z B D Barbara Daly, e, Dali, Daily, e, Make Up Long Wear Eyeshadow Shimmer Sand. E, taka oto e, kredeczka i kolorek już Wam pokazuję. Bardzo fajny, ja już ją używałam. E, widzicie? O, taki kolorek. Taki ko-, kolorek, o, prezentuje się tak. Nie pachnie, nie pachnie. Fajna, używałam ją parę razy i będę ją na pewno używać. Dobra, taka dość konsystencja, taka prawie, że taka kremowa, mimo wszystko, że to jest właśnie w takim, takim, em, sticku, w takim, w takiej kredce, to bardzo kremowa, fajna taka naprawdę, do rozjaśnienia oka. E, następna to jest, e, Chroma z tej, e, Kourtney Kim Khloe, także Kardashianka, którą zakupiłam w T K Maxie. Już Wam pokazuję. Takie oto sobie szarości, granat. Nie chcę tu, żeby się lusterko odbijało. O, prezentuje się tak. Są maty i są z połyskiem. I do tego pod spodem jest oczywiście rozświetlacz, e, róż i puder. To była ta paletka, co Wam pokazywałam z, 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 z T K Maxa. Pokażę Wam również tutaj, jak to się prezentuje. To jest w ogóle bronzer rzekomo. E, też takie tępe, bardzo takie twarde, twarde te, o twarde właśnie, dokładnie, tego słowa mi brakowało. Takie dość twarde te, te akurat tutaj ta pigmentacja, te, te, te cienie i te róże i ten, tylko róż jest tutaj dokładnie taki, ale no róż jak róż, on jest po prostu mega różowy, więc czekajcie, to jest ten. Chcę Wam tu mniej więcej pokazać chociaż z trzy takie słocze wam zrobię, ten jasny i te ciemniejsze. O, nawet spoko, nawet spoko. No to chyba było za, nie, nie wiem, za chyba, e, pięć czy cztery czy sześć funtów, nie pamiętam, ale, ale spoko. Fajne. Także raz chyba tylko użyłam, e, ale będę używać, będę używać, bo jest nawet, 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 nawet. Także raz, dwa, trzy, cztery maty i cztery, e, takie perłowe, więc fajnie. E, o, od czegoś pacynka, nieważne. E, następna paleteczka to jest z, em, Hypnose Drama Eyes, e, D R trzy Vert Mystery sześćdziesiąt dwa K trzysta dwa. Nie wiem, który tu jest kolorkiem, który tutaj jest, e, nazwą. Prezentuje się tak. Ja ją dostałam od męża i chyba użyłam ją na razie raz, może dwa, nie wiem. Zresztą widać. Fajna, fajne kolorki, takie dokładnie moje. Ten już widać, że używałam. Już Wam pokazuję. Czekajcie, coś mnie swędzi.
Już Wam tu pokazuję. Patrzę na zegarek, bo niedługo muszę iść po dzieciaczki. O, czy w sumie po synka. Dobra, to jest taka... Nie lubię, nie lubię zielonych, wiecie co? I dlatego tej zieleni po prostu jeszcze nie tknęłam. Ja nie wiem, ja się chyba nigdy nie przemogę do zielonego koloru. Nie powiem, że niczego nie mam w zielonym, y, kolorze, bo coś tam na pewno się by znalazło, ale ogólnie nie lubię. O, takie, takie trzy. Widzicie? Mam nadzieję, że światło Wam to dobrze oddaje. Także takie ko-, kolorki, e, nawet fajna paletka, spoko, e, no bez szału dla mnie. Na pewno jakbym była gdzieś na stoisku i byłaby gdzieś przeceniona, nie wiem, czy bym ją kupiła. E, dobra, dalej. Następne dwa to są z cargo. Jeszcze, e, mów-, wspomniałam Wam tylko, że je zakupiłam, jeszcze o nich nic nie mówiłam, nie pokazywałam. E, to są te cargo, ich cena regularna to dwanaście funtów, ja zapłaciłam po trzy za każdy, czyli sześć, czyli połowę. E, tak są zapakowane. Ja mam w kolorze, e, Provence E S sześćdziesiąt trzy i, i S trzydzieści sześć Babylon. Em, zacznę od tego Babylon i to jest taki kolorek. E, I tu już jest fajna naprawdę pigmentacja i powiem Wam, że to mi się właśnie spodobało i mówię, nie mam jeszcze nic z cargo, więc po prostu sobie zakupię, e, pierwszy mój cień. I drugi jest fioletowy, taki. Ja fioletowy bardzo lubię, od dziecka jest to po prostu mój ulubiony kolor. Mam sypialnię fioletową teraz, miałam wcześniej <laughs> różową oczywiście. O, prezentują się tak. Ja tylko tak raz, e, raz nałożyłam, także ja myślę, że je można fajnie sobie dokładać, dokładać i będzie naprawdę fajny, fajny taki ostry, y, dość odcień. Także, także takie dwa. E, nie wiem, jak znacie te z cargo, to napiszcie mi, co wy o nich u-, myślicie, e, czy są fajne, czy nie fajne. W ogóle mi piszcie w komentarzach cokolwiek. W ogóle jakieś takie jesteście, nie wiem, że piszecie do mnie wiadomości, e, prywatne. Przecież to samo można też napisać w, w komencie i również Wam będę odpowiadać. Także bardzo proszę, zachęcam Was do pisania komentarzy. Komentujcie każdy filmik. E, piszcie w komentarzach, co byście jeszcze sobie życzyły i tak dalej. Następny to jest ten, co już Wam tu o nim mówiłam. Czekajcie, o. Taki różowiutki, on jest leciutko też z połyskiem, mieniącym się takim trochę na niebiesko, zielono, e, nie wiem, fioletowo, ale bardzo fajny. To jest też ten z T K Maxa, też Wam już pokazywałam, coś mówiłam Wam o nim. Kojarzę, nie pamiętam, jak pewnie mówiłam o haulu. I to jest ten Fue de Vide, e, ja Wam o nim mówiłam. E, Electric Sheen Eyeshadow J Pearl. Tak o. Tak to tutaj brzmi. Tak wygląda. Pudełeczko. Fajny taki do torebki, powiem Wam. A kolorek prezentuje się tak.
Taki o, różowiutki, ładny. Także w zestawieniu z jakimś tam jeszcze innym e, może również dać fajny jakiś e, wykończeniowy taki look oka. I ostatni, e, ostatni, tak ostatni chyba. Ostatni oprócz tej paletki, którą po prostu zaraz wściekliznę dostanę, jak jej nie znajdę. Ja w ogóle nie wiem, czy ja sama gdzieś zapodziałam, czy ją zaniosłam na górę, nie wiem. O, i ostatni to jest Essence trzy D. Jeden, jeden już z tych cieni poszedł e, do Was. Jako nagroda, ten sobie zostawiłam, to jest zero pięć e, Irresistible, Irresistible First Love. Także prezentuje się tak, nabiorę podwójnie go. O, nabiorę go tak, żeby Wam tutaj zesłoczować. Prezentuje się tak. Mieniący, fajny, taki połyskujący. No i tak, kochane, to są wszystkie moje, wszystkie moje cienie, paletki, pojedyncze cienie, kredka. No i to wszystko. I to jest cały mój, cały mój ekwipunek, że tak powiem. Zobaczcie. Włożyłam sobie to w pudełeczko, <laughs> przepraszam, w pudełeczko z Glossy Boxa. O, tak mi było wygodnie przynieść. Prezentuje się to tak. Kolekcja nie jest, nie jest, myślę, mała, ale też nie jest powalająca. Mam nadzieję, że cokolwiek przypadło Wam do gustu. Jeżeli tak, to po prostu pytajcie, piszcie w komentarzach, jak macie jakiekolwiek zapytania, czy chcecie jakiekolwiek ceny. Nie, nie piszcie tylko, żebym wykonała Wam make-up jakąś tam paletką, bo, bo ja naprawdę nie jestem uzdolniona, ja nie umiem się malować i, i każdy mój makijaż, uwierzcie mi, wygląda identycznie, e, także ja tam nie blenduję, nie tam nie, nie, nie wiadomo co nie robię na oku, po prostu nakładam jeden na drugi, gdzieś tam leciutko rozcieram i to jest cały mój make-up, także jak będziecie oczywiście chciały, no to Wam zrobię, ale ode mnie się na pewno nie nauczycie malować, to na bank. E, tak, tak się prezentowało. Dziękuję Wam bardzo za to, że ze mną byłyście. Już tutaj się oddalam, bo jestem trochę za blisko, wydaje mi się. E, tak, no i jeszcze do tego była paletka e, Naked on the Run, e, ale ją już widziałyście, ją Wam pokazywałam, więc po prostu dorzućcie ją sobie do tego filmiku, bo bez sensu będzie, żebym teraz leciała, ją szukała i dogrywała Wam potem tą jakąś głupią tylko minutę. E, także ją już widziałyście, e, nie mam tajemnic, wszystko już wiecie. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że spędziłyście ze mną czas. E, ja zaraz się biorę za obiadek i za dzieci. Jutro praca, jeszcze może dzisiaj Wam coś nagram. E, mam tu jeszcze jedną propozycję taką kosmetyczną. Chciałyście produkty do ust, więc były. Moja kolekcja paletek cieni była. Prosiłyście również o podkłady, bronzery, pudry, róże, korektory. Więc przepraszam, jeżeli może mi się to uda, to jeszcze dzisiaj Wam to wkleję. Mam nadzieję, jeśli nie, no to już na pewno spotkamy się jutro, ale oczywiście no, u mnie wszystko się może zdarzyć, ja nigdy nie mówię nigdy. Dobrze. E, Jeżeli Wam się podobało, to bardzo proszę łapki w górę, e, subskrybujcie mój kanał, zapraszam Was na Facebooka, na, na e, Twittera, na Instagrama, Pinteresta i Snapchata. E, tam również możecie mnie śledzić, możecie oglądać fotki, jakie wrzucam, możecie do mnie pisać.
E, możecie poczatować ze mną, tak jak już niektóre z Was, z czego bardzo się oczywiście cieszę. E, no i co? I jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście po prostu, bo, bo gdyby nie Wy, to mnie by też tutaj nie było, bo i po co? E, a tak to po prostu e, widzę i czuję się trochę potrzebna, bynajmniej dla niektórych z Was. E, więc ta mała garstka na razie Was mi w zupełności wystarczy, jak, jak Was przybędzie jeszcze więcej, to, to będę przeszczęśliwa, ale już jestem szczęśliwa, także, także tak, no i się rozgadałam jak zwykle. Dobrze, dziękuję Wam bardzo serdecznie, pozdrawiam Was, e, buziaczki. Pa! Do usłyszenia, pa! No, ja jeszcze tylko na chwilkę do Was przyszłam. Zobaczcie, gdzie się schował buziak. Zobaczcie, widzicie? Jest. Jest po prostu w tych rzeczach, yy, którymi się po prostu malowałam wczoraj dla Was. Jest tutaj Naked, o niej, was, wa, o niej już Wam nie muszę wspominać, Wy ją bardzo doskonale znacie, ale ja Wam tylko przypomnę, jak ona wyglądała. Już teraz trzymam aparacik, jak widzicie, w łapkach, nie stawiam na statyw, bo, bo po prostu nie, po, nie podarowałam. No, skończyłam nagrywać ledwo i, i przyszłam szybko, żeby tutaj, tak myślałam, że tu go wsadziłam, ale nie byłam pewna, nie go, tylko ją, paletę. O, prezentuje się tak. Przepięknie się prezentuje. Ja uwielbiam po prostu, uwielbiam Naked i, i czaję się teraz na tą dwójkę, tylko ciu, może w weekend mi się uda, ale cichutko, cichutko. Nie namawiajcie mnie, no. Tak, prezentuje się tak, cudna. E, także jeżeli zakupię po prostu dwójeczkę. E, a dlaczego chcę zakupić? Po pierwsze, żeby mieć fajnie sobie zestawiony już całą kolekcję, a po drugie e, skorzystać z promocji, tak? Mam dalej jakieś punkty, bo robiąc zakupy mi się ponabijały. E, także nabiję punkty, może mądrze coś dorzuci, tylko ci. E, no, może jakiś challenge znowu, może po prostu da mi em, tym razem trzy minuty, a uwierzcie mi, mi to chyba minuta wystarczy, żeby po prostu zakupić tą dwójeczkę. Także zobaczymy, w weekend dam Wam znać. E, całuję Was bardzo mocno i już teraz na pewno to są wszystkie moje paletki. Pozdrawiam serdecznie, pa, pa, pa!